Witam Państwa bardzo serdecznie. Idę sobie przez wieś, drodzy Państwo, mijam taką e, wiejską chatkę, tam taka pani robi sobie jakieś porządki w, w ogródku, przy zabudowaniach. Ja ją znam, bo ona jakiś czas temu straciła męża, Mariana. No i gdy ja przechodzę, to tam oczywiście się przywitam. Jakieś tam ciepłe słowo zawsze powiem, zapytam, co tam u niej słychać, czy jej czegoś tam nie pomóc na przykład i tak dalej, i tak dalej. Ona ma problemy w ogóle ze wzrokiem, ledwo widzi, bo tam jakieś, yy, jakąś jaskrę chyba ma, czy coś w tym stylu, ale nie wiem dokładnie. W każdym bądź razie, no i pytam, co tam u pani, jak tam sprawy się mają, czy wszystko dobrze, a ona mówi, no bardzo źle, bardzo źle ze mną, zdrowie już nie te i te zdrowie naprawdę, yy, prawda, na zdrowiu podupada już z dnia na dzień i ona już czuje nadchodzącą tragedię i za niedługo to ona się do raju wybiera i tam oczywiście Marian już w tym raju na nią czeka. Wielka tragedia, mówi, nie jest zadowolona ani z tego życia teraz, że mogła to życie inaczej prowadzić, prawda? A to, co się dzieje w Polsce, to ją dodatkowo jeszcze wytrąca z równowagi, myśmy nie o to walczyli. I mówi, to życie się skończy taką naprawdę nieprzyjemnością i teraz do tego raju ona będzie się wybierać. No ja tak zadaję takie pytanie, no ale czemu tragedia? No przecież ten raj, czemu, to, czemu tragedia? Jaka tragedia? No przecież ten raj to jest obietnica szczęścia, spokoju, prawda? Nawet jak mąż odszedł, bo to ja nie mówię we własnym imieniu tutaj, bo to jest główny paradygmat religii chrześcijańskiej, prawda? To jest obietnica tego szczęścia, tego raju. Formalnie powiedzielibyśmy, że to jest pocieszenie eschatologiczne, używając takiej filozoficznej terminologii, prawda? Ale idziemy do raju. To jest obietnica tego szczęścia, tego spokoju, prawda? Marian odszedł na pogrzebie, wszyscy płakali, ale przecież odszedł do raju, do lepszego życia, prawda? Nie będzie się już tutaj męczył, użerał na tym padole łez, w tym cierpieniu, w tym znoju, w tym smutku każdego dnia, bo tutaj się nic nie zmieni. Sytuacja tej ogólnej tragedii ustrojowej będzie się jedynie pogłębiać, więc ja zadaję takie pytanie oczywiście tutaj, o co tak naprawdę chodzi tym ludziom? O co tak naprawdę chodzi tym ludziom? Poszli za Jezusem Chrystusem, bo Jezus Chrystus obiecał im raj.
Czyli szczęście, czyli idyllę, czyli pełną harmonię, prawda? Yy, czyli brak wszelkiego cierpienia. No to już by musiało być coś niewyobrażalnego. Ja się tam do tego raju nie wybieram, nie zamierzam się w raju z nikim spotykać. Domagam się pełnego, totalnego unicestwienia, bo jak sobie pomyślę, że na przykład z takim Hołownią miałbym do raju trafić, gdy on tutaj twierdzi, że on będzie tam na sądzie Bożym, to będzie, yy, prawda, sądzony przez te wszystkie zwierzęta, które on zjadł, przez te świnki, przez te krówki. On nawet wyliczył, ile tych świnek zjadł. Tych świnek to chyba było siedemnaście. Więc na sądzie Bożym on będzie musiał przed tymi świnkami tam stawać i będzie z tego rozliczany. Ja się tego raju wyrzekam, mi ten raj do niczego nie jest potrzebny, ale ludzie wierzą w te raje, prawda? Te raje zostały im obiecane. Bóg według głównego paradygmatu religijnego wyrzucił ludzi z raju za grzechy Adama i Ewy. Wówczas, prawda, jak to kiedyś opowiadał ksiądz Tischner, mówił, że śmierć jest dziełem szatana, ale ta obietnica raju jest po prostu, czy to się komuś podoba, czy nie. Więc nie ma sensu się użalać, albo nie ma sensu kurczowo się trzymać, modlić się o to życie, czy tam prosić Boga o to zdrowie, jeszcze jeden dzień, jeszcze rok, jeszcze pięćdziesiąt lat, a najlepiej tysiąc lat w ogóle tego życia, byleby do tego raju, prawda, nie wchodzić, byleby jak najdłużej trzymać się tego życia, bo przez tą śmierć przechodzić, no jak to w ogóle wygląda, no wielka tragedia. No ale zaraz za śmiercią jest raj religijny, no to ludzie, no to zdecydujcie się. Idziecie na te pogrzeby, stajecie tam, płaczecie, on już poszedł do raju, do Pana Boga. Wielka tragedia, piszą me, media, prawda, wszem i wobec się czyta. Każdego dnia można znaleźć takie nagłówki. Wielka tragedia, odszedł do Boga, poszedł do raju. No ale do raju poszedł, no ludzie. No gdzie poszedł? No poszedł do raju, tak? Nie poszedł gdzieś do miejsca, nie wiem, przeklętego. Chyba że był tak zły jak Tusk, ale Tuska to by nawet chyba w piekle nie chcieli. Więc zwróćcie uwagę, no, ludzie wykonują, dokonują te, tych, całą masę tych przedsięwzięć, na przykład dobre uczynki są gwarancją wejścia do raju. I teraz jakaś tam kobieta, prawda, opowiada, że ona tam to zrobi, ona pójdzie tutaj i tak dalej, bo to są dobre uczynki. I za dobre uczynki to się do raju w ogóle idzie. Ale za jakie dobre uczynki można trafić do raju? No przecież ludzie drodzy, dobro Nie może być zdeterminowane w skutku. Za czynienie dobra nie może cię czekać jakaś tam nagroda. Nie można kupczyć dobrem, prawda? Tak jak przy okazji tej wielkiej orkiestry świątecznej, prawda, pomocy. Nie kupczymy dobrem, tak jak to robił na przykład Budda. Jeśli pomagasz, prawda, bo tu ten Budda, który tam pokazywał, jakim to jest wielkim darczyńcą, jakim szlachetnym człowiekiem, jak on to pieniądze rozdaje. Bardzo dobrze, że pomaga, ale nie można się tym chwalić. Nie można na tym robić swojego prywatnego interesu, prawda, o tej proweniencji szlachetności. Ten Budda tutaj zyskiwał uznanie właśnie dzięki temu. Na przykład świątynie buddyjskie, jak są budowane, prawda, i ktoś chce dać jakieś datki na, na zbudowanie świątyni buddyjskiej i chciałby mieć swoją tabliczkę na przykład na murze tej świątyni, że to on ufundował na przykład świątynię, to mnich buddyjski by pieniędzy nie przyjął i by się na to nie zgodził. No ale wszędzie, wszędzie, dosłownie wszędzie jest ta obietnica raju, nie tylko w religiach, nie tylko w religii chrześcijańskiej, ale także w innych religiach. Ludzie chcą te życie prowadzić tam, prawda, jak najdłużej. Cieszyć się znojem, cierpieniem, ja bym powiedział bezeceństwem, bo przecież te miliardy ludzi ogłupionych, cwaniaków, manipulantów, szukających splendoru, wyzysku, manipulacji, podszywających się nawet pod ludzi szlachetnych, schlebiających ludzkiemu podziwowi, niedojrzałych, szukających w tym Bogu jedynie zabezpieczenia ich własnych interesów, powodzenia, prawda, to dla mnie, dla mnie, dla mnie, Boże daj mi, Boże to, Boże tamto, ale to jak czynisz dobro, prawda, bezinteresownie, jak rodzisz prawdę, no czasem cię na stosie spalą, no widzisz, ale to są największe zaszczyty, jakie Bóg ludziom obiecał, a gdyby Bóg ludziom obiecał raj i w tym raju człowiek miałby żyć w wieczności w ogóle, nie mówię już tylko, że z rzeszą tych tumanów zgromadzonych na tym świecie, ale bez możliwości rodzenia prawdy. Nawet nie mógłby się od siebie uwolnić, wyobraźcie sobie, bo przecież na ziemi jest to możliwe. Jeszcze masz możliwość uwolnienia się od siebie, od własnej głupoty, od własnej biologicznej supremacji złowieszczego libido dominandi. Tutaj jest to możliwe. Natomiast tam uratowanie tego życia i, i, i życie w świadomości tego, że do końca będę w wieczności miał sam siebie oglądać albo sam siebie znosić w nieskończoność i tolerować rzeszę tych utajnionych szarlatanów, którzy sobie to niebo, ten raj wymyślili. No ja się, drodzy Państwo, na to nie godzę. Ale fizyka kwantowa przychodzi też z pomocą. Kiedyś nauka tak zwalczała ten kościół katolicki, bo to bezeceństwo.
To ja jeszcze tylko wtrącę, na moment. Ja nie mam nic oczywiście do ludzi, którzy tam sobie wierzą w raje religijne, chrześcijaństwo, Jezusa i tak dalej. Mi to do życia nie jest potrzebne, co nie oznacza, że jestem człowiekiem upośledzonym albo moralnie ułomnym. Prawda, ale fizyka kwantowa tak zwalczała te religie wszystkie, te, prawda, kościoły, paradygmaty kościoła katolickiego, raje i tak dalej, a sama buduje swój raj kwantowy. Sama buduje swój raj kwantowy, tak. I teraz, zobaczcie, nauka stała się lustrem religii, z którą kiedyś walczyła. Bo do raju kwantowego to będzie już można przejść na zasadzie tej transformacji, prawda, czyli transhumanizmu, czyli przeniesienie tej ubogiej świadomości tego nieszczęśliwego człowieka, którego dominację na ziemi, prawda, człowiek chciałby tę dominację na ziemi rozprzestrzeniać w nieskończoność, więc w takim syntetycznym ciele już za niedługo taki człowiek będzie sobie żył i to ho, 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 co on to jeszcze zrobi, jak żyjąc stosunkowo krótko, bo tam ile ludzie żyją? No niektórzy dłużej, niektórzy krócej, średnia wieku tam to jest, nie wiem, siedemdziesiąt lat może mniej więcej. To ile ten człowiek może nabroić przez te siedemdziesiąt lat? Jakby żył sto lat albo dwieście lat, to ja nawet nie chcę myśleć oczywiście, co on by jeszcze mógł zrobić. Ale fizyka kwantowa oczywiście jako przeciwieństwo raju religijnego, raj kwantowy już za niedługo będzie formalnie nową religią zaprzysiężoną, zresztą religie się zmieniają. No ale z tym rajem to przyznajcie jest rzeczywiście taka, taka zagadka trochę, prawda? Zagadka. Ludzie wierzą w ten raj, ale nie chcą do tego raju. Wierzą, nie wierzą. Wierzę, trafię do raju, tam już spokojne, lepsze życie, ale nie chcę, nie chcę do tego raju, nie chcę, boję się. No gdyby się ludzie nie bali zaryzykować na przykład swojego życia, czyniąc dobro i, i rodząc prawdę, bo się boją, prawda, sprzeciwić systemowi, bo system ukarze. No i co z tego, że cię ukarze? No przecież pójdziesz do raju. Przecież wszyscy męczennicy Kościoła katolickiego, tam, prawda, zabijani na e, przestrzeni dziejów. Albo i nie tylko, nawet ci, którzy e, zginęli z rąk Kościoła katolickiego, uznani są na świecie jako bohaterowie teraz, jako niektórzy być może i e, mieliby z całą pewnością, nawet jeśli się nie przyznawali do tego, że są związani z religią chrześcijańską, to mieliby możliwość trafienia do raju. No więc raj, drodzy Państwo, wszyscy idziemy do raju. Szukam raju. To pamiętacie Państwo taką piosenkę? To chyba Gintrowski śpiewał, prawda, z Kaczmarskim, szukam raju, to w latach osiemdziesiątych, w tych czasach komunistycznych. No tak szukali raju, no a raj tam był na wyciągnięcie ręki. No przecież taki ksiądz Popiełuszko, to on na pewno trafił do raju. No jak żeby mogło być inaczej, żeby ksiądz Popiełuszko do raju nie trafił? Ale się okazuje, pamiętacie Państwo ten serial taki Dahmer, o tym seryjniaku, on tam, prawda, Zabijał i zjadał tych młodzieniaszków takich. On trafił do więzienia, tam się nawrócił, przyjął chrzest nawet i ksiądz mu obiecał, że on za te grzechy wszystkie swoje dostanie w niebie odkupienie i on trafi do raju. I tam w tym raju właśnie miał się spotkać z jeszcze innym więźniem, z którym odsiadywał wyrok. Oni tam są w tym filmie, w tym serialu na siłowni, no i ten Dahmer mówi do tego współwięźnia, że on trafi do raju, a ten wyznawca, prawda, ten człowiek, który był katolikiem, który też liczył na to, że do raju trafi, powiedział, że on z kimś takim w raju to nie chciałby się w ogóle znaleźć. No i go tam tym, prawda, obciążnikiem jakimś takim, co na sztangi się zakłada, prawda, i tak dalej. No i rozwalił mu po prostu głowę. Takie historie się w ogóle na świecie, drodzy Państwo, dzieją. No ale ja jasno i wyraźnie stwierdzam, ja się do żadnego raju nie wybieram. Pozdrawiam.